Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. W zakończonym spotkaniu czwartej Ligi Grupy Podlaskiej Olimpia Zambrów pokonała 6-1 zespół Supraślanki Supraśl. Kilka zdań na temat przebiegu spotkania. Proszę trenerów, zacznę tradycyjnie od drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę.
Dzień dobry. No szybko straciliśmy bramkę na 1-0. Zresztą tak jak w pierwszym meczu rundy wiosennej z Ruchem Wysokie Mazowieckie. Później Olimpia też miała sytuację, ale my też mieliśmy, myślę, dwie, trzy takie groźne sytuacje. No szkoda na pewno tej bramki na 2-0, no bo był moment, żeby troszkę, no może, żeby spróbować zremisować. No bramka na 2-0. Rozmawiałem w przerwie, wiemy, że ważny jest dla nas gol, żeby złapać kontakt. Tak naprawdę mija kilka minut i tracimy bramkę na 3-0, no i jest po meczu. No, wynik można powiedzieć ustawiony. Dalej jakby próbujemy grać, konstruować akcje. Może troszkę też przez to, że wynik korzystny dla Olimpii, troszkę nam oddali tą piłkę, więc no myślę, że zasłużone zwycięstwo 6-1, ale były też momenty, na których można budować nasz taki optymizm, jeśli chodzi o budowanie gry, jeśli chodzi o otwarcia, jeśli chodzi o jakieś tam sytuacje bramkowe też w drugiej połowie, ale generalnie jeśli chodzi o grę całego zespołu w obronie, no to taka szkolna jedynka. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór, witam. Dla nas kluczowe było, żeby wejść w te pierwsze spotkania rundy wiosennej dobrze. Taki cel sobie założyliśmy. Udało się dzisiaj wygrać drugie spotkanie z rzędu po, uważam, dobrej grze. Strzeliliśmy 6 bramek, można było zdobyć tych bramek trochę więcej. Uważam, że zasłużyliśmy na zwycięstwo, byliśmy zespołem lepszym. Także bardzo się z tego cieszymy. Mieliśmy też swoich problemów sporo, bo choroby, grypy i różne tego sytuacje powodowały to, że obawialiśmy się troszeczkę tego początku tej rundy wiosennej, ale sytuacja się stabilizuje i jakby nasza gra wygląda coraz lepiej. Do dyspozycji praktycznie jest już cały zespół i myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej. Także gratuluję dla swojej drużyny dzisiaj postawy i bardzo, tak jak podkreślam, bardzo cieszymy się z kolejnych 3 punktów. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenerów? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.